Zamach na Krajową Radę Sądownictwa. Czy wiedziałeś, że wczoraj próbowano się włamać do siedziby Krajowej Rady Sądownictwa w Warszawie? I to nie byle kto. Urzędnik Ministerstwa Sprawiedliwości próbował się dostać do akt spraw dyscyplinarnych sędziów. We wtorek po południu w siedzibie K R S w Warszawie pojawił się Dominik Czeszkiewicz wraz z towarzyszem. Zażądali oni kluczy do biur, w których znajdowały się akta spraw dyscyplinarnych sędziów. Gdy ochrona odmówiła, próbowali użyć kart dostępu przeznaczonych dla kurierów, aby otworzyć drzwi. Na szczęście bez skutku. K R S podkreśla, że z budynku nie zostały wyniesione żadne dokumenty, ale samo zdarzenie nazwano zamachem na konstytucyjną instytucję. Te akta przede wszystkim dotyczą tak zwanych niewygodnych sędziów, czyli tych, którzy krytykują obecną władzę i ostrzegają przed łamaniem konstytucji. Przejęcie dokumentów oznaczałoby możliwość blokowania postępowań wobec sędziów lojalnych wobec rządu i jednoczesnego wyciągania spraw przeciwko krytykom. Innymi słowy, realny wpływ na to, kto może orzekać bez strachu, a kto zostanie uciszony. Sprawa trafi do prokuratury, a K R S domaga się zwolnienia urzędnika ze stanowiska. Zaobserwuj profile Radio Debata na Instagramie, TikToku oraz na YouTubie. Bądź na bieżąco.